Zespół parowozu został powiększony o drugiego kierowcę, profesjonalnego kierowcę, a przez to trasa idzie szybciej i zdecydowaliśmy się ominąć jeden przystanek. Tu po stu kilometrach mieliśmy spać tutaj właśnie, gdzie się znajdujemy, w jakiejś miejscowości. No ale jedziemy dalej, sto kilometrów dalej, zobaczymy, jak to pójdzie. To będzie rekord, dniówka. We will see.
Soundstripe.
Hej! Takie widoczki to my rozumiemy. Jesteśmy gdzieś wysoko, wysoko. Widoczki były przepiękne na początku, a potem wjechaliśmy w jakąś wielką chmurę i tak już zostało. Jest tak zimno tutaj, jeszcze jak jedziemy. Brrr. Zatrzymaliśmy się tylko na chwilę, żeby zobaczyć taki piękny wodospad przy drodze. Wspaniały, prawda? Nie no, dobra, żartuję. Wow! Grubo.
Soundstripe.
O, pierwsze sto kilosów drogi było lightowe, więc pojechaliśmy dalej. Potem zaczęło się robić pod górę. A jak już wjechaliśmy na tę górę, to były chmury. I było zimno, bardzo zimno. Ale były też wodospady, a potem jak zaczęliśmy zjeżdżać, to krajobraz był oh my god, kozacki. Zrobiliśmy dzisiaj rekord dwieście kilosów ponad. Dotarliśmy, mamy hotelik i będziemy teraz jeść.
A ja prowadziłam dziewięćdziesiąt kilometrów.
Iha! To prawda.
Niam, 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 niam. Niam, niam, niam. Nocka miło przespana, wygodne łóżeczka. Polecamy ten hostel, jest bardzo fajny. W Kamduk. <coughs> Hostel, czy tam homestay, Home Guest dwadzieścia jeden i Yoga House. Miła pani, serdeczna. My śmigamy dalej, zwracamy dzisiaj na wybrzeże w stronę Hội An i Da Nang. Po drodze zobaczymy na pewno jeden wodospad. Yo. Jest tak pięknie, ale większość pod słońce, więc nic nie zobaczysz.
Dzień dobry. Śliczności. No.
Proszę Państwa, co się tu dzieje? Co to jest za fancy hotel? Przez przypadek dostaliśmy taki pokój. Niby fancy, niby nie, ale nie o tym jest filmik. Zobacz to. Szykujemy się do kolacji. Przepraszam cię. Mm. Co się tu będzie działo? Sałata, pomidor, kiełki i różne inne. Durian, papryka ostra. Co to jest? Kurkuma, szczypiorek, awokado, papryka, ananas, ogórek.
Kurkuma.
Oh my god. I to wszystko zawijamy je w te sreberka. Mniam, mniam, mniam. A niech będzie.
Kiełki. Pomidorek.
Mm.
Awo.
Kado.
Szczypior. I ostra papryka.
Zawijanko
No wygląda to
i jedzonko. Mm.
Bajeczka.
Mm. Mamy tyle składników, że nam się nie będą mieścić, tak żeby wszystkie włożyć chyba.
Przepych! Rokoko! On jest niewidomy? Special price for you. I have size for you. Good size. The best. Czyli Hội An. Bardzo dużo turystów. Bardzo dużo. Nie czujemy tego klimatu. Hello, hello. Idziemy w stronę Starego Miasta, które jest podobno najpiękniejsze. E, zabudowane bardzo wąziutkimi e, domkami. E, I do wielu z nich można wejść za opłatą, żeby zobaczyć, jak żyli w starych czasach. No nie wiem, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Nice. To ilu Wietnamczyków widziałeś? No i dotarliśmy do miejsca, które chciałem znaleźć, ponieważ jest to ciekawy pomnik w Wietnamie, w Hội An. Proszę spojrzeć. Kazimierz Kwiatkowski. Kazik. Dlaczego Polak ma tutaj swój pomnik? A to dlatego, ponieważ Nie wiem dokładnie w którym roku, ale skoro zmarł w dziewięćdziesiątym siódmym, to było wcześniej. Przyjechał tutaj z ekspedycją i zobaczył w Hội An duży potencjał.
Stwierdził, że trzeba je troszeczkę rozsławić.
Rozsławić i właściwie podjął takie działania, że zostało to objęte, stare miasto zostało objęte ochroną UNESCO. No i tak tutaj się zaczął ten boom, więc dzięki niemu tutaj jesteśmy, <laughs> ale też dzięki niemu jest tutaj tak dużo turystów. Dzięki. Nice, no jest to wszystko piękne. Gdybym chciał sfilmować wszystkie rzeczy, które tutaj oferują, wow, wystarczyłoby mi taśmy. Idziemy dalej. No dobra, wyedukowałem się, bo aż mi głupio. To jest tak fajnie, wow. Tu jest tak petardycznie, że musiałem się wyedukować, gdzie ja w ogóle się znajduję. Się okazało, że to jest jedna z największych atrakcji Hội An. Jest to kompleks budowli, mini budowli, taka aula, która została zbudowana w tysiąc, ukończona w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku przez Chińczyków z Kanton. I to było takie miejsce, gdzie Chińczycy przyjeżdżali się targować, odpoczywać i tak dalej, i tak dalej. I do tego zrobili jak to po chińsku. Chyba ja jeszcze w Chinach nie byłem, ale prawdopodobnie stąd te wszystkie różne wariacje. Ja mam na myśli wariacje posągów. Patrz to. <laughs> Ale kozak. Kozak na maksa. Tu był kozak, a tu jest koza. Nawet kilka. Nieźle. Lubię, polecam. E, aby tutaj wejść, trzeba było mieć bilecik, kupić. Nie wiem, ile kosztował, ponieważ e, tutaj jest wiele takich starodawnych domów mm, i miejsc a la świątyń, czy takich miejsc jak to, do których można wejść za okazaniem bileciku i można sobie kupić taki pakiet pięciu bilecików. Ja tego nie zrobiłem, ponieważ w hostelu naszym spotkaliśmy dwie Polki. To świadczy o tym, jak dużo tu jest turystów różnych. I one miały, akurat one już wyjeżdżały z Hội An i miały jeszcze po jednym bileciku, więc nam dało, ja wykorzystałem go na to miejsce. Anna nie. Zobaczymy, co znajdzie sama.
To będzie nasz najdroższy kokos w życiu. Mam nadzieję, że ostatni. Po ile?
pięćdziesiąt. Mówiłam ci, jak kręciłeś film.
pięćdziesiąt, czyli moglibyśmy mieć w tej cenie... No, nawet pięć. Odkąd wyszedłem z domu, zaproponowano mi skuter, gazetę, ciastko, smakołyki innego rodzaju i gazetę po raz drugi. Toaleta też może być sztuką, prawda? Mm. Hello.
Hello. Do you speak English?
A little bit. No, chciałem ci powiedzieć, że mimo dużej ilości turystów, Hội An ma swój urok. Ma swój uroczek. Um, fajnie się tu w ogóle przygotowali. Dla takiego turysty z dużą kasą pieniędzy jest tu świetnie, bo jest bardzo ruchliwie. Jest strasznie dużo różnego rodzaju kawiarni i takich miejsc fajnych, żeby sobie zatrzymać się, pochillować, wypić coś lub zjeść. I to tworzy fajny klimat. Oprócz tego Hội An jest położony na kilku małych wysepkach też.
Wydaje mi się, że jest tutaj tak wielu turystów, że lokalsi już trochę mają, za przeproszeniem, ale w dupie tych turystów. Nie, nie tak dawno temu miała sytuację, miała miejsce taka sytuacja, że byliśmy w kawiarni i zamówiliśmy sobie kokosa. Kokosa się najpierw wypija, a potem y, pan, który sprzedaje tego kokosa, powinien ci go przekroić na pół, żebyś mógł sobie wygodniej łyżeczką wyjeść wnętrze tego kokosa. No więc mi został przekrojony na, na początku na górze, wypiliśmy go i chcieliśmy go wyjeść w środku, ale pan dał nam łyżkę zamiast go przekroić na pół, ale my łyżką nie mogliśmy się dostać do tego wnętrza, więc podeszłam jeszcze raz do pana i zapytałam, czy może mi e, przekroić na pół, a ten pan powiedział, że nie może. E, a ja powiedziałam, że no, czy może mi na pół, bo ja bym chciała zjeść co, co, co jest w środku, a on powiedział, że nie, że on się tym nie zajmuje i tylko może to zrobić jakiś inny pan, jak przyjdzie. A ja się zapytałam, czy może e, chociaż zawołać tego pana, a on powiedział, że nie, nie może zawołać tego pana. A ja zapytałam, no ale chyba tutaj pan pracuje, a <laughs> myślałam, że to pana praca. A on powiedział, nie, nie pracuję tutaj. Po czym dalej obsługiwał innych klientów i to było bardzo chamskie. A potem jak przyszło do płacenia, Adam otworzył ogólnie nam tego kokosa. Jak przyszło do płacenia, to e, pan, który wcześniej otwierał mi kokosa, się pojawił. I thank you. A tutaj jest bardzo miło. Tutaj panie są super miłe.
No właśnie, tak tutaj jest. Ale wątek w momencie, w którym wkroczył Adam, został tak słabo zaznaczony, więc wyszedłem z tej kawiarni na dwór, wziąłem wielką maczetę tego wielkiego kokosa Otworzyłem. A więc dałem jedzenie, złapałem jedzenie, znalazłem jedzenie.
Zdobyłeś.
Zdobyłem pożywienie dla mnie i swojej kobiety.
Jeszcze ja coś dodam. Ten kokos kosztował pięćdziesiąt tysięcy dongów, czyli to jest trzykrotnie większa cena niż sprzedają je na ulicy, więc gdybym chciała sobie, kurde, kupić po prostu gdzieś kokosa do wypicia i nie z środka, to bym sobie na szybko wypiła na ulicy i zapłaciłabym piętnaście tysięcy, prawda, kochanie?
Zgadzam się.
Tak. I nie dajcie się oszukiwać.
Albo mniej.
Ja ogólnie chciałam nie zapłacić te pięćdziesiąt tysięcy w razie W. Gdyby by nam nie otworzyli tego kokosa i gdyby się nie udało, to ja bym nie zapłaciła pięćdziesięciu, bo to jest cena za e, wodę kokosową i wnętrze kokosa, a nie kurde za samą wodę kokosową, bez przesady.
No.
O, mam bulwersa.
No, Ania. Bomba. Congrats. Proszę. Partyjka w naszą grę Taifho. Pozdro, Mieszko.
Pomysłodawca. Mieszko pomysłodawca.
Si, si. No właśnie, tę gierkę pokazał nam kiedyś Mieszko. I tak nas za, trochę zainspirował, sprezentował nam ten materiał w ramach tego, aby może odtworzyć tę grę w sposób taki podróżniczy, bo oryginał był taki, no wiadomo, miał tak, taką...
Miał planszę, taką zwykłą, zwykłą planszę do gier planszowych i inne trochę figurki, pudełko, żeby to spakować, więc to wszystko było większe, cięższe i tak dalej.
Mhm.
I my się zachwyciliśmy tą grą.
Tak, byliśmy nią zajarani, więc yy, stwierdziliśmy, że ją odtworzymy.
Pierwszy raz.
Więc Mieszko kupił nam materiał, ja zamówiłem potem mm, te pionki, drewniane figurki.
Drewniane figurki. Pomalowaliśmy je, sami wybraliśmy kolory, sami malowaliśmy.
Ja je malowałem, a Ania spała.
Nie, ja też malowałam.
Te, tego samego dnia, kiedy zaczęła się podróż, pamiętam to.
Ja malowałam też. Ja też malowałam.
Jednego pomalowałaś.
Nieprawda, więcej, ale ja obszyłam dookoła, żeby nam się nie pruła plansza i jeszcze razem pomalowaliśmy siatkę.
Tak. Tak, równo.
I można grać w, we dwie osoby, każda osoba ma jeden kolor, albo we cztery, no bo są cztery kolory, albo we trzy.
Albo w trzy.
Jest super. Coś pomiędzy, ja powiem jeszcze coś. Coś pomiędzy szachami a warcabami, ale bardziej takie śmieszne i fajne.
Taifho po spakowaniu. Właśnie odkryliśmy, że mają tutaj drugie piętro.
E, razem się zachwycaliśmy tą kawiarnią, a jak już z niej wychodziliśmy, to się okazało, że ma drugie piętro, które jest jeszcze lepsze.
O, i kaktuski są. Nice. Na pewno byś tam leżała.
No.
<laughs> Słynny japoński most. Nie przejdziesz, bo musisz kupić bilet. Duriany. Niam, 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 niam.
Kupujemy?
Wybieramy jednego, no. Chyba go weźmiemy. Tego pięknego durianowego rogalika. Tylko trzeba się potargować. Mamy duriana. Pan nie chciał zejść z ceny, bo no w sumie nie dziwię mu się, tu jest tyle turystów, że na bank ktoś to kupi. Dla turystów to nie jest takie super drogie z innych krajów. Chciał nam wcisnąć rękawiczki, żebyśmy się nie pobrudzili, ale co my jesteśmy tutaj, przedszkolaki? Jemy duriany na kozaku. Hội An jest super. Polecam. Warto sobie zabłądzić trochę z tych główniejszych, ruchliwych uliczek w takie mniejsze, gdzie można zobaczyć sobie fajny klimat. Tak jak Ania zauważyła, większość domków jest na taki żółty kolorek. Polecamy też taką wyspę, An Hoi się chyba nazywa, to jest ta wyspa, gdzie jest nocny market. Tam też przyjść i sobie gdzieś tam zabłądzić. Mm, stare miasto, w sumie mało tam widać architektury, ponieważ wszędzie są sklepiki. Tak.